Cześć widzowie, cześć youtuberzy. No tak, środek tygodnia, ja wiem, ale czyż to nie wspaniały wieczór, żeby przejechać się kładem? <laughs> Jest raptem minus 5 stopni, więc dosyć ciepło. Tak naprawdę i mówię, no kurczę, skoro jest okazja, żeby się kajtnąć, to się kajtniemy. O, i nie będę sam. O. Siemano. <laughs> Cześć. Fajnie, że przyjechałeś. <laughs>
No super, nie no kurwa, ileż można tego Netflixa oglądać? Wiesz, mówię, w końcu ktoś normalny, wiesz.
Nie, w końcu ktoś normalny nakłada idzie wieczorem, bo to 19 godzina, to żadne, wiesz, noc. O, jakiś wydech chyba mamy. Ładnie chodzi. Ale, no fajnie. Pojedziemy <clears throat> sobie, mam nadzieję, po takich nieprzetartych szlakach, więc powinno być fajnie, bo śnieg cały czas jest i tak naprawdę jeszcze tego śniegu troszeczkę nam przybyło, bo padał śnieg po prostu. Taki no już taki drobny, ledwo co, no ale padał śnieg, więc tak naprawdę tego śniegu troszeczkę powinno być więcej niż było od samego początku. I dlatego mówię, kurczę, jak trafimy na nieprzetarty szlak, taki gdzie ktoś jeszcze nikt nie jeździł w sensie, to powinno być fajnie, bo jak trafimy na szlak taki przejechany, no to bez śniegu to będzie tak sobie, nie? Na tym. Także no, zapraszam, zostańcie do samego końca. Nie będę dużo opowiadał, a może będę, nie wiem jeszcze, co mnie natchnie. Jedziemy się przejechać po prostu, no. Jest czas na to, żeby właśnie o, wieczorkiem sobie wyskoczyć, bo tak naprawdę, tak jak mówiłem, to jest godzina, słuchajcie, 19, <laughs> więc tak naprawdę jakby to było lato, to byłby taki wieczorny wyjazd na kładzika, nie? No, no trochę po 19. Długo nie będziemy jeździć, no taki tam rundalek po prostu, myślę sobie, oj, gdzieś z godzinkę. No też jest dosyć chłodno, ale ja dzisiaj, no ostatnio było -1, no to byłem bardzo lekko ubrany, nawet za lekko kamizelkę zakładałem na dojazdówkach, na wierzch, ale teraz jak już dzisiaj no jest trochę chłodniej, to wziąłem jednak kamizelkę elektrycznie podgrzewaną, bo robi robotę. No szkoda tylko ta jedna rękawiczka, która mi się popsuła, no nie działa. Także no w dłonie jest zimno. I o ile w samym terenie jak się jeździ, no to jest spoko. Tak przy jeździe już Przy jeździe już na dojazdówkach to jest po prostu chłodno. Ale nie będziemy robić wielkiej dojazdówki dzisiaj. Ale tu lód, ja pierdziu. Straszny. Ale straszny lód, kurde, jak tańcuje kładzior. No dobra, wskoczymy w las, to jeszcze się odezwę. Wtedy będzie najciekawiej. Uhu. Fajnie, jak się wjedzie do lasu, to tutaj jest dalej zima. W sensie, że na drzewach dalej jest śnieg i dalej jest fajnie. Kolega troszeczkę jedzie bardziej z tyłu. Nie mam lusterka. O, <laughs> w końcu muszę założyć, ale oczywiście no, nie było czasu, bo to w zasadzie dopiero co jeździłem, a w poniedziałki no to zajmuję się młodym. Nie ma szans, żeby się gdzieś ruszyć i coś zrobić. Niestety, ale wow, ale tu lodowisko, naprawdę. I sobie zaraz tutaj, tu sobie wskoczymy do boku, troszeczkę na skuśkę, że tak powiem, i wjedziemy na taką bardzo fajną ścieżkę, która wydaje mi się, że może się Wam spodobać, bo taka fajna, wąska, ale jednak ścieżka. O ile trafię do niej, bo dawno tu nie byłem. <laughs> Nawet powiedziałbym, że bardzo dawno. Niektórzy, tak jak mój brat, bardzo lubią tak jeździć właśnie przełajowo. Ja też trochę, pod warunkiem, że jest właśnie taka dziura na przykład do przejechania, która wymaga troszeczkę takiego, no, większego wysiłku. <laughs> Pięknie, patrzcie na to. Przeszedł. Ja sobie wolny bieg włączę, bo szkoda paska. O, i dojeżdżamy chyba do naszej ścieżki. Chyba ona tu gdzieś idzie. Tu jest droga. To jeszcze nie. Ale gdzieś tutaj z boczku powinniśmy się przebić. Jest. Patrzcie. To jest ciekawe. A właśnie, zapomniałem, że tutaj... Nie, to dalej jeszcze. To jeszcze nie dojechaliśmy do tego, co miałem dojechać. O czym wam cały czas mówię. Zaraz się gdzieś przebijemy. Trochę kask zaczyna mi parować, jednak wolna. Wolna jazda. Ale jazda właśnie, o, tak jak zimą jest śnieg, tutaj nie przetarte, to fajne. To, co na tych drzewach wisi, to po prostu robi robotę. Jest mega kozacko. No i jest ta adrenalinka, bo w zasadzie kiedy nie widać tam, gdzie chcesz jechać, to jest podwójna Frajda. Tak prosto mówiąc, adrenalinka, która cię bierze, że no jedziesz w nieznane trochę, nie? Takie miejsce, którym jeszcze nie byłeś. No i dojechaliśmy do tej naszej autostrady. O, kozacko. Jedzie? Jedzie. No i tutaj możemy już trochę szybciej. Pięknie. Kodiaczek w ogóle chodzi rewelacja. Powiem wam, że no nie dotarty jeszcze, więc nie wstawiam mu za specjalnie. Ale też nie wolno nim jeździć tak jak fleją na dotarciu. Trzeba tak trochę, no z wyczuciem po prostu, żebyście go nie popsuli, ale żeby się docierał na różnych obrotach i to jest chyba najważniejsze w tym docieraniu całym. O, koniec. Nie ma przejazdu. <laughs> Musimy gdzieś znaleźć, że szła dalej. Ale może... No, dawno tu nie byłem, więc troszeczkę objedziemy tędy. Także z tym docieraniem takiego właśnie okłada, to tak trzeba z wyczuciem, żeby go nie popsuć, ale też go dobrze dotrzeć. Nie w sensie, żeby go nie zamulić od razu. Ała, o, ale przywaliłem kamerą. Ja nie lubię tak między drzewami, jak jest tak ciasno, to nie lubię tak jeździć. Musi być taka trochę większa przestrzeń, to wtedy jest znacznie fajniej. I fajnie, że kolega <laughs> jest ze mną, bo jakbym był tutaj dzisiaj sam, to bym się bał jechać, a tak to jednak jak coś tu się miałoby wydarzyć, to jesteśmy razem w tym wszystkim. O, jakaś droga. O, i samochód stoi jeszcze na dodatek. Proszę bardzo. Ktoś tu mieszka. A, tak. To czekajcie, to zaraz go tutaj objedziemy. Ktoś tu sobie mieszka, niech sobie mieszka. Czy my sobie tu objedziemy? Chyba objedziemy. Także spoko, koleżko, mieszkaj sobie, my tutaj nic od ciebie nie chcemy. <laughs> Tylko że wyjechaliśmy, kurde, w drogę, no a niespecjalnie chciałem drogą jechać. Trzeba gdzieś tu się przebić na lewo. Teraz jak pojeżdżę jeszcze trochę, to tak na pierwszy przegląd w kładzie, czyli pierwszą wymianę oleju, robi się na 240 km teraz. Kiedyś było na 320, teraz Yamaha zmieniła to od tego modelu, którym teraz jadę. I teraz jest to trochę wcześniej niż było do tej pory. O, i tu jest fajnie, nieprzetarty szlak, gdzie możemy sobie troszeczkę pogonić.
O, zimno w patrzałki, jak jechać bez tego. Szybę mam podniesioną. To trochę zimno. Na tym przeglądzie tego quada to powiem wam, w zasadzie jest to całkiem spory ten pierwszy przegląd, bo tam się wszystko dokręca. Najważniejsze rzeczy to z tego przeglądu to właśnie to, żeby poskręcać tego quada, sprawdzić wszystkie rzeczy, czy on się tam nie rozkręcił. Silnikowo to w zasadzie jest do wymiany tylko olej i filtr, także bez żadnego szału, bo to takie chyba standardowe, ale zawsze każdemu powtarzam, że wymiana oleju to nie przegląd, no bo to chodzi właśnie o te sprawdzenie tych części tego quada, czy się tam nie rozlatuje, albo nie wiem, coś się nie odkręciło, na przykład most. A powiem wam, że widziałem takie przypadki, gdzie ktoś jeździł z luźnym mostem, niedokręcone miał śruby i most jak podskakiwał, to rozbijał te uchwyty w ramie, takie te, no te kółeczka, na których jest zamocowany, i doszło do tego, że po prostu <laughs> ten most wyjechał z quada. Te mocowania się tak rozbiły. O, tutaj to lipa, w sumie mogłem tamtędy jechać. No, tak się rozbiły te mocowania, że po prostu most się wyrwał z ramy. I trzeba było dorabiać nowe uchwyty, spawać w ramie, nie? No, taka awaria z głupoty, bo tylko dlatego, że komuś nie chciało się tego dokręcić. Bo wystarczyło, żeby to dokręcił i już by było po temacie, nie? Tak samo na moim własnym przykładzie, przy pierwszym quadzie, jaki miałem, to nie dokręciłem nie dokręciłem wahaczy na przykład. I też mi się porozbijały. O, coś tu leży. Chyba tędy nie zjedziemy, czekaj. Muszę iść zobaczyć, kurde. Czy my tędy zjedziemy? Nie zjedziemy chyba. Trzeba byłoby poszukać drogi innej. Nie no, tutaj wygląda, jakby zjechał, kurde. Tak, tu zjedzie. O, takie przechył trochę jest. Kolega nie zjeżdża. Chyba. Spoko. Jedzie? Dawaj, dawaj. Elegancko. Elegancja Francja. No i jesteśmy na dole. A tu kuźwa bagno. <laughs> O, szybki bieg mi się włączył.
A ktoś tu jeździł, proszę bardzo. I to całkiem świeże kładowe ślady. Ktoś tu moje trasy uczęszcza. <laughs> Dawaj, dawaj! Teraz mu przyświecę. O. Fotkę jakąś strzelimy.